Siema, z tej strony Piopio, temat koniec z Biedronki. A teraz co? Grab! Żartowałem. Na tego poziomu się chyba raczej nie da przejść, z tego co mi wiadomo. Ale tak można zawalić jedną próbę. Wiecie, o co chodzi? Ale lecę. Ale lecę. Co jest? Co jest? O kurde. O kurde, ale poleciałem. Dobra. W sumie dałoby się to przejść chyba raczej. Ale no cóż. Lecimy z Seaside'em. Co ja będę tam dużo gadał? Nie będę. Nie ma co. Dobra. Mamy, dobra, cyk. Trochę się ten wspomogę. No tutaj. Sunia. Polecimy tam na prawo. Oj, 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 da radę, da radę. Udało się. Oj, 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 oj. O, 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 o. Boję się tych, co tak, tak, tak szybko zapierdziela, naprawdę. Oni tak szybko są. Takie szybkie skurczysyny, że naprawdę jasny gwint. Tak szybko zapierdzielają, że to naprawdę czasu nie ma. Czasu nie ma. U, ale się wbiłem. Muszę tak, tak, tak wiecie, tak trochę skręcam w tym powietrzu, żeby mnie nie trafiły. Jak one tak szybko lecą, to sami widzicie, jak, jak to wygląda. Zapierdzielają, zapierdzielają w trybie ekspresowym na mnie. O cholera. Wszędzie są, bo na tym poziomie biedronki złe się nie despawnują. Jeżeli są, wiecie, w tym na dole. O kurde. Dobra. To zrobimy. Tam jeszcze jest, tam jeszcze jest. O Boże, zapomniałem. Zapomniałem, że tutaj coś tu jest, coś. To, to takie, o. Kompletnie zapomniałem. Naprawdę. Dobra, tutaj zrobimy, chociaż nie. Cholera, cholera. O Jezu, dużo ich. Teraz mogę umrzeć. No właśnie, bo nie, nie, nie patrzyłem na, nie wiedziałem, jaka ma, jaką mam perspektywę do tego. I się wyhuśtałem, no cóż. Dobra, tak. Oj, umrę. Nie, S. Cholera, dobra. Tak. Tak, nie. Tak. Lecimy tędy. Kurde. Skibidi. Dobra. Ajajaj. A, za, za pierwszym razem mi to ładnie wyszło. Dobra, nie, teraz trzeba tak. To też ten, ten poziom trzeba robić dość szybko. Tak stosunkowo szybko. <laughs> Cholera. Stosunkowo trzeba go szybko robić, bo jak się tych więcej biedronek nam napatoczy, to naprawdę nie jest łatwo. Im więcej tych złych biedronek, to tym gorzej. Wiecie, o co chodzi, wiadomo. Dobra, cyk. Ale ja wolno leciałem teraz, naprawdę wolno. Wolno, wolno i wolno. O Jezu, co tak tego? Teraz trochę za szybko. Cyk. Cyk, cyk, cyk.
Cyk, cyk. No halo. Miało być cyk, cyk, a nie było cyk, cyk. Cholera, dobra. No serio? Jezu, tak mi dobrze, tak mi dobrze wcześniej poszło, a teraz nie, nie chce iść. Zajebiście. Cyk, cyk, dobra. Serio? Ja i tak szczerze mi się wygodniej gra tą biedronką niż tym krabem obsadzonym zasranym, jak jakiego ja widzę. Ale save. O kurwa, no to no ale save, no. Zajebisty save, co nie? Się udało, cholera. Się udało wtedy, kurwa, zrobić save'a zrobiłem. Ja pierdzielę, ale save. Dobra. Lecimy. Essa. O, o, aha, <laughs> zablokowałem się i... Jezu, co ze mną jest nie teraz tak? O co chodzi? Czemu ja byłem teraz po takiej pozycji dziwnej? A, bo się wziąłem pewnie grappling hookiem. No, no, no. Ej, ale nieironicznie, B-side wczoraj wyszedł bardzo dobrze. Nie wiem, jak na moje to bardzo ładnie mi to poszło. O, udało się. Fajnie. Pójdę tutaj, teraz na prawo pójdę, bo tu jest niebezpiecznie. O cholera. Teraz na, pójdę na prawo, bo ciężko by było wracać, jakby było dużo tych biedronek, co nie wiecie których. Nie, nie pamiętam, co jakie one czas się respiły, ale mogę być teraz martwy. No właśnie. Za długo wstałem w jednym miejscu, tam trzeba być szybko. Sz- I szybko, i, i szybko. Ty kurde, skubańcu. Eee, dobra. Tutaj największym, największą trudnością tego poziomu są te biedronki. Tylko te. Znaczy w sumie jakby, jakby nie było, to tak jest też w innych sajtach. Znaczy no wiecie, bossach. Trudnością są te biedronki. Tak samo jak nawet, nawet tego dwójce jest, co nie? Nawet tego dwójce. Co ja tak robię? Tak? Nawet tego dwójce jest, że tam jak się nad głową respią, to też jest tu jedyna trudność tego poziomu. Tak to luz. Wiecie, o co chodzi. No jakoś trzeba to było utrudnić, prawda? No trzeba było, no to fakt. Tylko nie narzekam. O ty, S, nie zapiesz mnie. O, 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 uuu, udało się na styk. Myślałem, że trzeba resetować, że umrę zaraz. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Dolecę, dolecę, ale na styk prawie, że. Oj, mogę być martwy, za długo to będzie trwało. O, może jednak nie, może jednak nie. Cholera. Chciałem tak, wie, tak szybko to zrobić. Kolejnym razem tam będę też tak zrobię, żeby nie tracić czasu, naprawdę, bo tam czas to pieniądz. Wiecie, jaki jest najbardziej dochodowy zawód świata? Zegarmistrz, bo czas to pieniądz. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Śmieszny żarcik. Taki, taki niebanalny. O, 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 aj, prawie. No cóż. Dzisiaj będę miły.
Dzisiaj będę bardzo wyrozumiały, bardzo przyjacielski, bardzo miły. No i nie udało się. No cóż, no trudno. A niech to piorun trzaśnie, że tak powiem. A niech to piorun trzaśnie. No to Biedronka teraz przyleci elegancko. Dobra, elegancko udało się. Nie wiem. To, oje, ja pierdzielę, serio. Z, z... Zapomniałem, co miałem powiedzieć. Ty cholera. O, udało się. A teraz tędy zrobimy. A, inna droga, inna droga. Ahaha, o kurde. Tylko się nie spodziewałem. Co tak szybko? Nie wiem, ja nie myślę, jak to robię, nie wiem. Powinienem zamknąć mordę i to robić. Wtedy by się pewnie udało. Ale wtedy by nie było w ogóle jako tako ciekawie. No kurde, no. No, co, co zrobisz? Nic nie zrobisz. O cholera, to było tam, nie tutaj. O! Z grappling hookowałem się do tyłu. Niedobrze. Niedo, niedobrze. Dobra, cyk, cyk. Ty kurde. No jasna cholera, no. No co to ma być, halo? Co mi teraz tak nie idzie? Czemu mi teraz tak nie szło? No serio? O, o! Jen, ale safe, teraz to było fajne. Teraz to było eleganckie. Jak ty mi tak chciałeś przywalić, naprawdę? Ja nie rozumiem. To jest kurczę synie. O, S. Dobra, teraz szybki rozpęd. Kurde, cholero. No skupiłem się na tych, co tak latały dookoła mnie, się nie skupiłem, jak, jak ta platforma odjeżdża. Nie mam takiej uwagi. Że się, nie mam A D H D, żeby się patrzeć tam, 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 tam i tam, i tam, i tam. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Nic nie zrobisz, no nic nie zrobisz, no nic, nic, absolutnie nic. Elegancko. Ty, o ty cholero. O ty cholero, jak mi przyleciał, kurde, skubany. O, elegancko. Nie chcę umrzeć. Dobra, cyk. Tak będę... Kurwa. A, nie wziąłem pod uwagę, w tym sensie obkręca ta, ta platforma. Ja chciałem tak od razu po lewej. Żeby nie być na linii prostej, wiecie. Wiadomo, o co chodzi. Dlatego no cóż. Dobra. Skibidi.
Dobra. No co, jak nie uderzył mnie, halo, halo. Po, pozywam tę grę. Pozywam tę grę, nie uderzył mnie. Nie uderzył mnie ani trochę. Nie uderzył mnie, dziękuję, to jest mój statement. Wnoszę o rozporządzenie, nie wiem, artykuł dziesiąty Konstytucji Państwa Polskiego z dnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. I tyle. Dziękuję za uwagę. Tak chciałem powiedzieć. I cyk, i cyk, i cyk, i cyk. O ty kurde, o ty kurde. Dobra, essa, essa, mamy to, mamy, nie mamy tego, nie mamy tego. Nie mamy, jak tak, tak, jak to on tak się odbił, no. Mm. Zero momentu w ogóle się odbił i kurde, o, gówno, gówno, o, i powiedziała gówno, gówno Biedronka. A, gówno, gówno, a, gówno, gówno, gówno. A, gówno, gówno, gówno. A, gówno, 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 a, gówno, gówno, gówno. A, gówno, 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 a, gówno, gówno, gówno. Tak powiedziała Biedronka. I chuj, no i chuj, no i chuj, o Jezu. Kurwa. Jak ja tak się... No coś, kurwa. Teraz mi nie idzie. Ja nie wiem, czemu tak się dzieje, ale teraz mi nie idzie jakoś. No nie chcę się odbić dobrze prawidłowo ta Biedronka. Ostatnia, ostatnia dobra próba, bo jest późno, ja muszę kończyć, kurwa. Ostatnia dobra próba, ja lecę, spierdalam, już mi się naprawdę nie chce. Już, już się trochę, już się trochę zdenerwowałem, bo to tak nie powinno być, że kurwa nagle było dobrze, teraz nagle nie idzie, bo coś się stało, bo nic się nie stało. Robię tak samo, a jest gorzej. Cholera, dobra, udało się. Dobra. Nie widzę, kiedy się odbijam w ogóle tych platform, jak tak idę do, do przodu. Naprawdę, nie, nie mam pojęcia, kiedy się odbijam. Denerwuje mnie to. Kurde, cholero. Uuu, to był dobry save. To był dobry, fajny save. Mam takie save, że sobie można mieć, zgrappling hookować się i tak się uratować. To jest absolutnie zajebiste. Cyk. Oj, to miało być, to miało wyjść lepiej. Nie. Robert, nie. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Kurwa, no jak? Jebie mnie to, widzimy się jutro, elo.